Witam was w kolejnym odcinku z gry Mafia dwa. Jak ostatnio patrzyłem, byłem przed rozpoczęciem misji, w której trzeba było yy, bodajże ochronić Leo, minimum go ostrzec. Stałem przed gru-, grubym dylematem, czy w ogóle ruszyć tą misję, no bo Leo jest zajebisty. No ale stwierdziłem, że jak zwykle yy, warto robić ratami, bo nie ma sensu wszystkiego na raz, bo i tak nie damy rady, czy w życiu, czy w grze. Tak więc zaraz będziemy to robić. Kontynuuj. I tak właśnie, nie żebym yy, tak gadał, bo nie wiem, bo nie chcę raczej coś tam, no ale już tak mówię o tych yy, odcinkach, w sensie, że ile, że ile będę grał, no ostatnio mówiłem, no to dzisiaj tak myślę nagrać dwa odcinki do trzech, bo skoro zaczynam o siódmej, do, no, to jak się nic nie zjebie, to do dwudziestej yy, mogę, dopiero mi się przypomniało, że włączyć wiatrek, bo mam, mam podkładkę chodzący wiatrek jeszcze odpalany dodatkowo.
Always a pleasure, Mister Scaletta.
I ten, no i jeżeli nic się nie zjebie, to do dwudziestej pogram na, na trzy odcinki i to wrzucę, a jak coś się zjebie, no to do góra dwudziestej trzydzieści siedem czas. No już dziewiąta to naprawdę by było maksymalnie. Zależy ile wytrychów mam, nie chce mi się grzebać. Dobra, już się pobawię. Na raz albo na dwa razy. Jak się wkurwię, no to będę wybijał szybę.
Ah, damn it.
Tak to się nie liczy. Dobra, na raz poszło. No to my sobie pojedziemy. Za-, za-, zakładam, że na drugi koniec miasta nawet. Bo Leo, z tego co ja skojarzyłem, to mieszka. Ja pierdzielę, mi, mi chuj wie skąd uciekło. Pół czasu prawie, że... A, bo ja się nagadałem w te wieczory, dobra. Nie no, ja uczciwie włączam od nowa, bo ja nie są... Inaczej. Yy, ile tutaj mi do niego trzeba? Chociaż może zdążę. Spróbujemy, no. Jak będzie poniżej jednej czwartej i będę go daleko, no to się poddaję i włączam od nowa. Znaczy poniżej jednej piątej, o tak powiem.
Jeszcze mi trochę zasłania yy, prosto od nagrywania. Tak nie do końca zegar widzę, no ale się połapie. No, najlepiej, kurwa. Wjechać mi w dupę. Gdzie ja miałem pierwszeństwo. Bo on zjeżdżał. Ale przynajmniej żyje. Dobra, włączę od nowa, bo już słyszę, jak mi bzyczy. Powtórz misję. Tak. Pewnie będzie gadka przy okazji. No ale dobra. Omówimy. A nie, nie ma gadki. Nieźle.
Ciao, mister Scaletta.
Dobra, wyścig z czasem. Yy, już się nie pierdolę z tym samochodem, bo pewnie on mi tyle czasu zabrał. Yy, rozbijamy szybę. Jebać biedę.
Possible stolen vehicle. Copy that.
Złap mnie, jeśli potrafisz.
Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect. ten four.
Złap mnie, jeśli potrafisz.
Suspect is about six feet tall, dark hair, medium build. Roger that.
Ciekawe, dojedziemy we dwóch, czy dojedziemy, czy ja dojadę sam do tego, do wujka.
Suspect is about six feet tall, dark hair, medium build. Copy that.
Ty łajzo! Pierdzielona. Aż mi kurwa życia trochę ubyło. Się nie połapał na szczęście ten. Ojo! Już miałem powiedzieć, że się trafiło mi. No i chuj, zgadłem. Dobra, dobra, już od nowa następny raz. Nie to wcisnąłem. Nie no, ja próbuję cisnąć, no bo ten czas mnie goni, tak to, tak, tak, to, tak to bym się, jak to się mówi, yy, ostrożniejszy był. No ale albo czas, albo coś się odpierdoli, jak widzicie.
Always a pleasure, Mister Scaletta.
Auta bliżej. Dobra, i tak idę już tutaj. Nie ten, nie ma sensu się cofać. Szybka piłka. W następnym podejściu biorę te czerwone. Spróbuję, gdzie się da S wjeżdżać. A gdzie się nie da, no to wtedy spacją.
Tutaj też wiem, że będzie zjazd, bo już ja ten zjazd to co najmniej dwa razy miałem. Tam będzie zaraz w prawo też zjazd. Tu też można na S wjechać. Da się tam bezpiecznie, tylko po prostu kurwa nie ten zjazd, naprawdę. Dobra, i tak jestem na plusie, no bo przynajmniej straciłem trzy sekundy, a nie piętnaście. Na powrocie do normalności. Oj. Serio?
Some idiot just drove into us.
Nie, dobra, umówili się.
We're bringing him in. Copy that.
Kurwa, gdzie on? Gdzie ten Leo, kurwa, mieszka? Mi się zjazdy pojebały? Serio?
This guy's a maniac. We gotta take him down. Roger that.
Pewnie dojedziemy we dwoje do Leo, podejrzewam. Albo i nie, nie wiem. Coś czuję, że ta. Mam mało czasu i mało zostało do, do dojazdu. Mam nadzieję, że mi szczęście dopisze. Najwyżej przyjadę z ogonem. Nie strzelaj, bo, bo sam się przestrzelisz. Dobra, ja to pierdolę, mam wyjebane w was. No weź, nie rób se jaj nawet. No i teraz mnie złap, paruwo, jak potrafisz. No i o, serio. Dobra. Chyba że te drzwi tam trzeba by było wyjebać. Najpewniej chodzi o drzwi.
Always a pleasure, Mister Scaletta.
No teraz czerwony tam się schował. Kurwa, jakie ja mam szczęście.
Następny zakręt to będzie w prawo. Ja. Teraz prosto. I główny będzie też w prawo. Czyli jeszcze nie ten. Yy, jeszcze nie ten. Ale już ten tak. No. To auto jest o tyle spoko, że, że tak dupą nie rzuca. Że ja mogę jednocześnie manewrować kamerą śledzić. Kurwa i znowu się zajebałem. Ja nie wiem, czemu ja tutaj muszę zawsze skręcać. Ale jest o tyle spoko, że nadrobiłem na czasie sporo. A to auto jest serio zajebiste. Jest zrywne, ale da się nad nim zapanować. Czyli miodzio do moich uszu. Gdzieś tutaj będzie do niego zjazd. Dobra, ja, ja, ja uznaję, trzeba bramę taranować. No i miałem rację. No wysiadaj, no. Kurwa.
Leo! Leo, you here?
Leo Galante, jesteś?
How the hell did you get in here? Get out of here, or I'll shove this gun up your ass.
Leo, Leo, put it away. It's me, Vito.
Vito, what the hell are you doing here? You could have called first.
Leo, there's no time to talk. You gotta get out of here. Quick, they're after you.
What? Come upstairs, Vito. My feet are getting cold. You want a drink?
Oh, I want a drink.
Pojebało cię?
What the fuck is wrong?
<laughs>
Okay, so what's happening?
Look, Falcone wants you dead. The guys are on their way. You gotta get out of here.
What? Why the hell would I do that?
Look, Falcone heard Vinci's planning to make a move on him because Clemente lied and said he was in the dope business.
Lied? Vito, Carlo Falcone is in the dope business. Everybody knows that. Clemente tried to muscle his way into the business, so Falcone got rid of him. Now he wants to get rid of us, too, before we make a move on him.
How do you know all this?
I got my sources.
Why did you come here again?
Ostrzec, uratować.
Why? What, what are you getting senile on me? Because they're gonna kill you. Stop talking, for Christ's sake. Get dressed and let's go.
Why don't we just get rid of whoever Carlos sent to whack me? We got the advantage. They don't know we're expecting them.
I can't do that. I know the guy. I'm actually the one who got him the job.
What? You hired your friend to whack me?
No, not exactly. Look, I don't have time to explain. He's gonna be here any minute.
Okay, wait here. I'll get dressed.
Shit, too late. They're here. Oh, shit. Henry can't see me here. We gotta hide. Quick, before he comes up here.
No dobra, dobra. Tędy? Yy... Idziesz, idziesz, dobra. Oj, chyba nie. Nie te drzwi. Dobra. Też nie te drzwi.
This is for the birds, Vito. If you don't want to shoot 'em, let's just get out of here.
Ja pier!
Hmm, maybe we can fit in here.
Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
You gone nuts?
Yy, tutaj?
Now what?
Vito, what the hell are you doing here?
All right, take it easy, Henry.
Dobra, i tak bym wpadł.
Put the gun down and send the guys away. I'm gonna explain everything.
Boys, wait for me outside. If I don't come out in a few minutes, come looking for me.
I tak bym wpadł, i tak. A chuj, dobra. I tak bym wpadł, i tak.
Take a seat. What the hell is going on here?
Look, Henry, Leo's a friend of mine, all right? He helped me out when I was in prison. He pretty much saved my life. And he's the reason I got made. Look, I didn't know Eddie was gonna put a contract out on him. I had to warn him. You gotta understand.
Yeah, but you gotta understand that I can't afford to screw this up. If I let Leo go, Falcone will think I fucked him on purpose and he'll have me killed.
Damn it, Henry. I'm your friend here. I do the same thing for you and you know it.
This has nothing to do with friendship, Vito. This is business. And if I screw up, I'm done. I can't let him go. I took a contract and I gotta finish the job. If you don't wanna watch, you can leave. And don't worry about me. I won't tell anybody you were here.
Look, Leo told me that all of this is because Falcone's into drugs. He's breaking the rules and he wants to get rid of anybody who knows about it.
So what? The only people who aren't breaking those rules are Frank Vinci and Leo here. And those aren't the people who pay me.
Vito, thanks for everything, but leave us now. I've had a long, good life, and it's not worth risking your neck to buy an old man a few more years.
Nie tym razem.
There's gotta be a way.
Vito, go.
Ja bym się nie dał.
Sorry, Vito.
Nie chuja.
I won't tell anybody you were here. Just make sure nobody sees you leave.
Ale coś czuję, że Henry w chuja przytnie. Ten załatwił mu robotę, to ty teraz miałby kurwa stawiać robotę ponad przyja- przyjaźń? Czy człowieczeństwo? No weźcie. Nie sądzę. Dla oka strzeli pewnie. Albo i nie. No i teraz kwestia, co się stanie dalej.
You owe me big for this one, pal.
Że co?
What?
A mówiłem, kurwa, mówiłem.
Leo!
Ja wiem, że ja to
You want a drink?
What the hell happened?
oglądałem kiedyś, ale tego nie pamiętałem, poważnie.
Your friend and I made a deal. I'm gonna disappear. There's nothing left for me in this town anyway since my wife passed, and I was planning to retire someplace warm anyway.
Jednak wygrało, jak to się mówi, człowieczeństwo.
Well, first, let's get out of here before your friend changes his mind.
A, ty i tak bym nie, nie uciekł, no bo tutaj masz, macie parter. A tam piętro było. Siadaj, kumplu.
Okay, Vito. Now get me over to the train station if you wouldn't mind. This town's been good to me, but now it's time to say goodbye.
You gonna go there in your P Js?
Damn right I am. I'd rather be alive in my pajamas than dead in a three-piece suit.
Hehe.
You, uh, gonna tell Frank what happened?
Kurwa.
Sure I am, but don't worry, I ain't gonna mention your name. I don't have enough to worry about as it is.
No to jak zwykle.
Thanks, Leo. You know, this whole thing got complicated real fast, you know?
Of course it did, Vito. What did you expect? You swear the oath, you put on a fancy suit, and then it's one big party? Carlo's always been a shady bastard, even for guys in this business.
Nie mogę czytać tego, no bo się nie wyrobię z jazdą, tak jak widzicie teraz.
I've been warning Frank about him for years.
W miarę czytałem i już się rozjebałem prawie.
So what are you gonna do now?
I'm gonna disappear. Let things run their course. Gonna take the first train to Lost Heaven.
O, zaraz się zabiję, serio.
A few phone calls, settle my affairs.
Nie czytałem, tylko chciałem wziąć ten zakręt.
Then I'm gonna head for the airport. I'm gonna go someplace warm.
I się prawie udało.
This time tomorrow, I'm gonna be sitting on a beach somewhere, sipping one of them fruity drinks with the umbrella in 'em. One thing's for sure. If Carlo wants me dead, then sticking around here is like buying a one-way ticket to the morgue.
Isn't that a little drastic?
No, I've been meaning to retire anyway. When you get to be my age, Vito, then all this squabbling starts to seem a little pointless. Frank's never gonna change. He's a brawler. Nowadays, he just listens to the young hotheads because they tell him what he wants to hear. If he wants to be some kind of wise guy sheriff and go after Carlo, then he can do it without me. I'm just sorry I got you into this mess. All right, here it is. Thanks for everything, Vito. Just promise me that you're never gonna be as stupid as you were today, risking your neck like this just to buy an old man a few more years.
To nie tylko to. Nie tylko to.
Enjoy your vacation, old man.
A, wysiądę, bo serio zajebisty był. Znaczy jest, bo żyje.
Dobra, to my jedziemy w takim razie. Dojadę do domu zapewne. I kończymy na, na tym ten odcinek. A zapewne za pół godziny czy za godzinę? Nie, z pół godziny tak. Będzie następny, no bo tak ustawiam, z pół godziny średnio na, na przerwę. Nie wiem, gdzie jadę, bo nie spojrzałem, bo się zapatrzyłem na tego Leo całego. Ale podejrzewam, że raczej do domu chyba. A skoro zjazd jest, no to jestem niemal pewny, że do domu. No, się poznaję to, jadę do domu swojego. No, tak więc my tu się żegnamy i się widzimy dosłownie w tym samym momencie. Tak więc dzięki za uwagę i na razie.